Nowy rok zbliża się wielkimi krokami. Mam nadzieję, że uda mi się ponownie wybrać do Europy na idealne wakacje. Zobaczyć więcej wyjątkowych krajobrazów i doświadczyć różnorodnych kultur.
Mam nadzieję, że przetłumaczona przeze mnie polska powieść ukaże się w 2025 roku, a moje tłumaczenie spodoba się chińskim czytelnikom. I chcę przetłumaczyć kolejną polską książkę, ale nie tak trudno jak poprzednia.
Pozdrawiam z Warszawy. Kończymy 2024 rok, bardzo udany w relacjach Polska-Chiny. Dziękujemy za wiele bardzo pozytywnych decyzji. Cieszymy się z wielkiego sukcesu jedwabnego kolejowego szlaku. Cieszymy się z decyzji prezydenta Xi i władz Chin o 30-dniowym bezwizowym wjeździe dla Polaków do Chin. Polskie święta mają charakter, tak jak w Chinach, bardzo rodzinny. Serdecznie Was pozdrawiamy, zapraszamy. Możecie tu liczyć w Polsce, w Europie Środkowo-Wschodniej na dużo życzliwości, przyjaźni i sympatii.
Drodzy przyjaciele, życzę Wam, nam, wszystkim pokoju i stabilności, współpracy międzynarodowej, dzięki czemu będziemy się rozwijali niezależnie od kraju pochodzenia. Życzę, by konflikty były rozwiązane przez dialog i tolerancję. Niech to nasze wspólne pragnienie narodów pokoju będzie miało wpływ na dalszy rozwój współpracy pomiędzy naszymi krajami w różnych dziedzinach. Życzenia dalszego wzmacniania kulturalnej, kulturowej wymiany, która przyczyni się do zrozumienia coraz lepszego pomiędzy narodami.
Marzę o tym, by miłość i pokój i harmonia stały się fundamentem każdej relacji. Od Warszawy aż po Pekin albo jeszcze dalej. Wierzę, że każdy ma w sobie gigantyczny potencjał wytworzyć lepszy świat, zaczynając od małych, codziennych, drobniutkich nawet gestów.
I hope that the new year will bring us more joy and opportunities to broaden cultural exchange between Poland and China.
I wish to you all, and I wish to myself, I wish to everybody, that the next year, 2025, will be silent and bright.
Xin Nian Kuai Li. New Year, new dreams.
New Year, new dreams.
New Year, new dreams.
Join the
Global 2025.
Join the Global 2025 Wish Campaign.